Gothic to świetny, choć już całkiem wiekowy R P G. O ile walka wręcz zestarzała się całkiem dobrze, tak korzystanie z łuku nie jest już tak satysfakcjonujące. Posługując się bronią białą możemy tworzyć kombosy, blokować ciosy, cofać się i wszystko musimy robić z odpowiednim wyczuciem czasu. W przypadku korzystania z broni dystansowej tak naprawdę tylko stoimy, czasami znajdujemy sobie jakieś lepsze miejsce i strzelamy, licząc, że pocisk trafi przeciwnika. Nie mamy żadnego celownika, nie możemy się ruszać podczas strzelania, trafienie zależy od losowości, a my możemy jedynie zmieniać cele, które chcemy trafić. W porównaniu do dynamicznej walki bronią białą jest to dosyć nudne, dlatego dzisiaj postanowiłem to zmienić. Zamierzam przejść Gothica łucznikiem, gdzie cały system strzelania został przebudowany. Autonamierzanie zostało zastąpione możliwością wolnego celowania, natomiast same strzały będą zachowywać się bardziej realistycznie. Będą one opadać wraz z przebytym dystansem, a przykładowo niepełne naciągnięcie cięciwy będzie skutkować mniejszą odległością strzału, słabszą celnością oraz mniejszymi obrażeniami. Oprócz tego podczas strzelania można się poruszać, aczkolwiek to też skutkuje zmniejszeniem celności o dwadzieścia procent. To wszystko powinno sprawić, że rozgrywka łukiem będzie ciekawsza, a więc zobaczmy, co z tego wyjdzie.
Nazywam się Diego.
Jestem...
Nie interesuje mnie, kim jesteś.
Wszystko rozpoczyna się oczywiście od rozmowy z Diego, który pokrótce wyjaśnia, jak wygląda sytuacja pod barierą i zaczyna się rozdział pierwszy. Na początku zebrałem kilka przedmiotów z placu wymian, po czym ruszyłem dalej ścieżką. W tym podejściu zamierzam przejść Gothica łucznikiem, natomiast dopóki nie zdobędę pierwszego łuku, będę wykorzystywał to, co uda mi się znaleźć. A więc nie zamierzam sztywno trzymać się zasady, że korzystam tylko i wyłącznie z łuku, ale to zobaczycie w dalszej części materiału. Po zabiciu kretoszczura oraz dwóch ścierwojadów udałem się ścieżką na dół, gdzie spotkałem dwóch myśliwych. Za jedno piwo Drax wytłumaczył mi, jak walczyć ze ścierwojadami i choć doskonale to wiem, to dodatkowo odblokowuje mi to możliwość nauki oprawiania zwierzyny. Jako prawdziwy łucznik koniecznie będę chciał to pozyskać, więc przyda mi się to na później. Następnie zabiłem kilka kolejnych bestii, wbijając poziom drugi, po czym wszedłem do starego obozu, powołując się na Diego.
W takim razie właź.
Mimo że w tym odcinku planuję dołączyć do nowego obozu, to na dobry początek wykonałem parę zadań dla doświadczenia. Na starcie pomogłem Świstakowi odkupić jego miecz od Fiska. Zadanie proste jak bułka z masłem, nawet za dużo chodzić nie trzeba. Następnie pomogłem zebrać składniki dla Snafa. Mięso chrząszczy już miałem, więc zostało tylko zebrać piekielniki przy południowym wyjściu z obozu. Dosłownie obok znajduje się jaskinia z grupą kretoszczurów oraz ciałem martwego strażnika, którego trzeba znaleźć, więc to też od razu wyczyściłem. Później odebrałem nagrodę za dwa zadania, wbijając poziom trzeci.
Znalazłem przy nim ten amulet. Mam przy sobie rzeczy, o które prosiłeś.
Początkowe doświadczenie zdobyte, dlatego też przyszedł czas na zdobycie pierwszego łuku. W tym celu udałem się do Kawalorna, który koczował obok starego obozu. W jaskini za jego chatą można pozyskać krótki łuk kompletnie za darmo, ale niestety złamałem mu jedyny wytrych. Z tego powodu wymieniłem kilka zdobytych towarów za łuk kawaleryjski oraz cztery bryłki rudy. Oprócz tego nauczyłem się skradania, które nie wiem do końca, czy będzie mi potrzebne, ale w Gothicu jeden i tak nie ma żadnego problemu z doświadczeniem. Zanim zacznę na poważnie czyścić okolicę z potworów, chciałem nauczyć się wszystkich umiejętności oprawiania zwierzyny, a to kosztowało sporo bryłek rudy jak na początek. Z tego powodu wykorzystałem skradanie, aby ograbić skrzynię kowala Huno ze starego obozu. Znajduje się tam dwadzieścia sztuk stali.
Jest to dosyć szybki sposób na zarobek, ponieważ stal można przerobić na niewykończony miecz, który sprzedaje się za pięćdziesiąt bryłek rudy. Łącznie z dwoma mieczami, które były już w skrzyni, daje to zysk na poziomie tysiąca stu bryłek rudy. Zanim nauczyłem się umiejętności oprawiania zwierzyny, kupiłem też wszystkie strzały od Kawalorna, aby mieć czym strzelać. W tym momencie mogłem więc w końcu przetestować nowy system strzelania łukiem. Celownik był taki jak w Gothicu trzy, z tym że był dynamiczny i zwężał się w zależności od stopnia naciągnięcia cięciwy. Mimo wolnego celowania strzały czasami leciały obok miejsca, w które celowałem i domyślam się, że to przez brak umiejętności posługiwania się łukiem. Działało to więc tak jak w oryginale, czyli był jakiś procent szans, że strzała po prostu nie trafi przeciwnika. Mimo początkowych problemów, za którymś razem udało mi się zabić goblina, a więc pierwsze koty za płoty. Później poszedłem do Draxa, aby nauczyć się wszystkich umiejętności, które oferował. Zanim udam się do nowego obozu, chciałem jeszcze odwiedzić obóz świrów. Mógłbym tutaj całą drogę iść sam, aczkolwiek najprościej jest posłużyć się Balem Parwezem, który może nas tam zaprowadzić. A więc czemu na początku gry od razu chciałem posiąść wszystkie umiejętności od Draxa? Po pierwsze, grając łucznikiem jest to dosyć immersyjne, ponieważ myśliwi z reguły potrafią oprawiać zwierzynę. Po drugie, przez całą grę będę zabijał masę potworów, a pozyskiwanie trofeów z każdego z nich to duży zastrzyk bryłek rudy. Dzięki temu nie będę miał problemu z zakupem strzał oraz innych rzeczy. Plusem wolnego celowania było to, że mogłem zwabić przeciwników z daleka. Normalnie musiałbym podejść na odpowiednią odległość, żeby złapało się auto namierzanie. Trzeba było jednak brać poprawkę na opad strzał. Po dotarciu do obozu na bagnach zacząłem rozmawiać z różnymi personami z bractwa. Później zaszedłem do kowala, od którego odkupiłem trochę bryłek rudy oraz wszystkie strzały, które posiadał. Następnie nauczyłem się pozyskiwać wydzielinę pełzaczy od jednego ze strażników. Oprócz tego udało mi się tutaj wykonać dwa zadania. Jeden z guru poprosił mnie o przyprowadzenie do obozu nowej osoby, która będzie chciała zostać członkiem bractwa. Wyruszyłem więc ponownie do starego obozu, przy okazji zabijając trochę pozostałych bestii. Zauważyłem, że nie celując bezpośrednio w potwora, strzała zawsze leciała tam, gdzie celowałem. Był to więc dobry sposób, aby zawsze trafiać pierwszą strzałą. Wystarczyło odpowiednio wycelować nad przeciwnikiem, a później już dobić normalnie. Po powrocie do obozu porozmawiałem jeszcze z Dexterem, który poprosił mnie o wykradnięcie receptury na miksturę od Korkaloma z bagien. Kopaczem, który chce dołączyć do bractwa, jest Dusty. Aby mógł w ogóle wyjść z obozu, trzeba zapłacić strażnikom sto bryłek rudy łapówki.
Idziemy się przespacerować. A oto sto bryłek rudy.
Nic nie widziałem.
Trasa do obozu była szybka i przyjemna, bo nie było tutaj już żadnych potworów. Po wykonaniu zadania wbiłem kolejny poziom. Do wykradnięcia receptury użyłem wyuczonego skradania i w sumie jestem ciekawy, czy skradanie jest konieczne do otwarcia skrzyni po kryjomu. Jak wiecie, dajcie znać. Po oddaniu receptury Dexterowi zyskałem kolejne doświadczenie oraz pięćdziesiąt bryłek rudy. To były w zasadzie wszystkie zadania, które zrobiłem przed wyruszeniem do nowego obozu. W starym obozie również znajduje się osoba, która może mnie tam zaprowadzić. Najpierw musiałem porozmawiać z Torusem, który poprosił mnie o pozbycie się Mordraga z obozu.
Mordrak ma czelność zjawiać się w naszym obozie i odsprzedawać nasze rzeczy.
Naszym chłopcom.
Z Mordragiem można walczyć, ale można też zgodzić się na wspólną podróż do nowego obozu. Po drodze oczywiście zostawiłem całą robotę kompanowi, żeby nie marnować strzał, a jedynie zdarzyło mi się zwabiać niektóre moby z daleka. Zabiłem też samodzielnie jednego jaszczura. Po dotarciu pod wejście do obozu Mordrag przekazał mi pierścień, który będzie moją przepustką do Laresa. Po przespaniu się w łóżku ryżowego księcia podjąłem się rozdawania wody zbieraczom ryżu. Co prawda po wykonanej robocie Lewus będzie chciał, abym to robił codziennie, ale będę go po prostu omijał, a sto expa drogą nie chodzi. Następnie udałem się do Laresa. Aby dołączyć do nowego obozu, musiałem wykonać trzy zadania. Jednym z nich było oddanie pierścienia Laresowi, więc to już załatwione. Drugim będzie pomoc Balowi Isidro w sprzedaży ziela i przeniesieniu zapłaty Laresowi, ale to za chwilę. Najpierw wziąłem dziesięć skrętów od Balkagana i rozdałem dziesięciu losowym szkodnikom. W zamian otrzymałem doświadczenie oraz sto bryłek rudy. Bal Isidro znajduje się w karczmie, do której dostęp mają tylko krety oraz szkodniki. Mógłbym tutaj dać łapówkę, ale korzystniej wyjdzie zdobycie stroju kopacza. Taki pancerz można dostać w wolnej kopalni, dlatego udałem się w tamtym kierunku. Aby się tam dostać, musiałem przebić się przez trochę ścierwojadów oraz kretoszczurów. Na drodze do kopalni był też jeden wilk, ale przyznam szczerze, nie chciało mi się z nim bawić, więc go po prostu ominąłem. Po zadeklarowaniu chęci dołączenia do kretów otrzymałem od Swineya strój kopacza. Teraz mogłem bez problemu wejść do karczmy.
Jestem kretem i chcę się napić.
Rzeczywiście wyglądasz mi na jednego z tych brudnych szczurów. Właź!
Moim zadaniem było ponownie sprzedawanie ziela szkodnikom, tylko tym razem było tego aż pięćdziesiąt. Dosyć żmudna robota, ale zyskałem pięćset doświadczenia oraz trzysta bryłek rudy.
Teraz Balkagan może mi, no wiesz. <laughs>
Kolejne pięćset doświadczenia otrzymałem, oddając utarg Laresowi. Później wróciłem do starego obozu. Na początku poinformowałem Torusa o tym, że Mordraga już nie ma. Później porozmawiałem z Diego, który zlecił mi odbiór listy potrzebnych towarów z kopalni. Przekazanie listy Laresowi to ostatnia misja przed dołączeniem do nowego obozu, więc poszedłem w stronę kopalni. Dotarcie do celu poprzedzone było oczywiście ekspieniem na pozostałych mobach w lesie. Ścierwojady, krwiopijce, kretoszczury i jeden wilk, który się zablokował. Zanim odebrałem listę, wykonałem w kopalni jedno zadanie poboczne. Mianowicie odciągnąłem strażnika od jego skrzyni, po czym kupiłem klucz od jednego z górników oraz zgarnąłem całą zawartość kufra. Później udałem się do Jana, od którego bez problemu otrzymałem listę towarów. Przy okazji dokupiłem więcej strzał, których nigdy za wiele. Teraz mogłem wrócić do nowego obozu, omijając oczywiście Lewusa, z którym nie chciałem jeszcze walczyć. Lares dopisał kilka towarów do listy, którą miałem teraz przekazać do starego obozu. W tym momencie mogłem również dołączyć do najemników. Później wydałem praktycznie wszystkie dostępne punkty na naukę zręczności. Tak się prezentowały moje statystyki na chwilę obecną. Przed rozpoczęciem drugiego rozdziału pofarmiłem jeszcze trochę doświadczenia. Zręczność w pierwszym Gothicu odpowiada głównie za możliwość korzystania z lepszych łuków oraz wpływa na celność. Zwiększenie zręczności do pięćdziesięciu było bardzo odczuwalne, bo strzały dużo częściej leciały tam, gdzie celowałem. Przy podstawowej zręczności strzały bardzo często skręcały podczas celowania w przeciwnika. Wolne celowanie pozwalało mi na chowanie się przykładowo za drzewami, przez co czasami przeciwnicy nie wiedzieli, co zrobić. Tak między innymi udało mi się zabić najemników z jaskini pod obozem. Udało mi się też zabić topielca spod tamy. Walkę z cięższymi przeciwnikami musiałem rozkładać na kilka razy.
Strzelałem tyle razy, ile mogłem, odbiegałem, aż mob przestanie mnie gonić i powtarzałem czynność aż do skutku. Załatwiłem sobie też siłą chatę w nowym obozie. Mianowicie zabiłem krzykacza. Gorn coś tam o tym wspomniał, a tak to się nikt tym nawet nie przejął. Do starego obozu odniosłem listę z towarami oraz przy okazji wydałem kolejne punkty w zręczność. Później dokupiłem od wilka jeszcze więcej strzał, natomiast od Kronosa piersi na zręczność. Ze wszystkich zabitych potworów zbierałem oczywiście trofea, aby mieć czym handlować w następnym rozdziale. Tak bardzo wkręciłem się w farmienie expa, że pod koniec zabrakło mi aż strzał. Ostatnie potwory dobiłem więc mieczem, a tak to wyglądało przed drugim rozdziałem. Po dotarciu do obozu na bagnach oraz rozmowie z Lesterem rozpoczął się właśnie rozdział drugi. Obóz na bagnach przygotowywał się do nawiązania kontaktu ze śniącym, a moim zadaniem było rozeznanie się w sytuacji. Na początku udałem się na zakupy do Dariona. Nowy rozdział to też nowe ekwipunki handlarzy, dlatego zakupiłem kolejną porcję strzał. Sami zobaczcie, jaką studnią pieniędzy są zbierane trofea od potworów. Później udałem się do mistrza Iberiona.
Przypominam sobie twoją twarz.
To niemożliwe. Nigdy wcześniej się nie spotkaliśmy.
Ach.
Do nawiązania kontaktu potrzebny będzie kamień ogniskujący, który miał przynieść jeden z nowicjuszy, ale do tej pory nie wrócił. Musiałem więc udać się do kamienia przy obozie oraz go przynieść. W nowym rozdziale pojawiło się kilka nowych potworów, ale nie było tego dużo.
Szukam kamienia ogniskującego.
Teraz jestem jedynym prawdziwym sługą śniącego! Tylko ja! Giń!
Nyras od razu rzuca się na nas z bronią i za pierwszym razem mało brakowało, ale poległem. Za drugim razem biedak przyblokował się na skałach, więc był bez żadnych szans. O wszystkim poinformowałem Iberiona, a ten kazał mi zanieść artefakt do Cor Kaloma. Do nawiązania kontaktu ze śniącym potrzebna jest duża ilość wydzieliny z wnętrzności pełzaczy. Same pełzacze mają jej za mało, dlatego musiałem znaleźć coś innego w ich gnieździe. Niezwłocznie wyruszyłem więc w stronę kopalni. Nowy rozdział to też nowe łuki u Kawalorna, dlatego wskoczyłem do niego po zakupy. Kupiłem najlepszy dostępny na ten moment łuk oraz sporo strzał. Przy okazji nauczyłem się pierwszego poziomu łucznictwa, aby szybciej strzelać oraz trafiać obrażenia krytyczne. W tym momencie poczułem się na siłach, aby powalczyć z Lewusem. Za pierwszym razem moja strzała od razu go zabiła, po czym rzucił się na mnie ryżowy książę. Za drugim razem moja strzała tylko go powaliła i w sumie nie wiem, na jakiej zasadzie to działa, że raz strzały są śmiertelne, a raz nie. Jak wiecie, koniecznie dajcie znać. U wilka zakupiłem dużą paczkę strzał, a u Kronosa pierścień na plus dziesięć do zręczności. W tym momencie miałem osiemdziesiąt jeden punktów zręczności i z tego, co wyczytałem, daje to już sto procent szansy na trafienie. Niestety w pierwszej części punkty zręczności nie zwiększają też zadawanych obrażeń, dlatego postanowiłem, że kolejne już punkty przeznaczę na naukę łucznictwa. Aby dostać się w ogóle do szybu, w którym są pełzacze, najpierw trzeba przynieść Janowi koło zębate. Koło znajduje się w jednym z pobocznych szybów i jest to taka wstępna walka z małymi grupami pełzaczy. Mimo że łuk zadawał całkiem spore obrażenia, to z czterema pełzaczami musiałem się chwilę pomęczyć, aby się udało. To, co było świetne w wolnym celowaniu, to to, że mogłem wybijać potwory z jakiejś półki skalnej i nic nie mogły zrobić. Znalezione koło zaniosłem do Jana, a ten wysłał mnie do Asgana pilnującego bramy.
Aby strażnik zgodził się na otwarcie bramy, musiałem załatwić dwóch albo trzech strażników świątynnych. Wybrałem tylko dwóch, ponieważ im mniej, tym mniejsza szansa, że zabiorą mi doświadczenie za zabite pełzacze. Później musiałem przebić się przez stado pełzaczy czyhających w szybie, aż nie dotarłem do gniazda królowej. No i tutaj dochodzimy do problemu, który jest dużym minusem, jeżeli chodzi o pierwszą część Gothica. Otóż jeżeli nasza postać nie przebija się przez pancerz przeciwnika, to nie zadajemy mu żadnych obrażeń. Z tego też powodu nie byłem w stanie zadać królowej żadnych obrażeń, ani łukiem, ani mieczem, ani podstawowymi czarami. Zmuszony byłem więc wziąć potrzebne jaja pełzaczy oraz odpuścić zabicie królowej. Szkoda tych dwóch tysięcy doświadczenia, ale co zrobić? Po wyjściu z kopalni dobiłem na paru potworach dziesiąty poziom i dwadzieścia punktów umiejętności wydałem na drugi poziom łuku. W tym momencie tak naprawdę wycisnąłem z łucznictwa praktycznie maksimum i zostało mi jedynie zmieniać łuki na lepsze. Dla zasady dobiję jednak zręczność do setki. Przed powrotem do obozu zabrałem się za jeszcze więcej farmienia. W drugiej części Gothica poprawiono już aspekt obrażeń, bo kiedy nie przebijamy się przez pancerz przeciwnika, to zadajemy mu minimalne obrażenia. Oznacza to, że jesteśmy w stanie zabić każdego przeciwnika nawet na początku gry, oczywiście z wyjątkami. I to moim zdaniem jest dużo lepsze rozwiązanie i dobrze, że to zostało poprawione w kontynuacji. Po oddaniu jej Korkalomowi to jeszcze nie wszystko, ponieważ musiałem odzyskać prastary almanach, który informuje, jak naładować kamień ogniskujący. Księga została skradziona jednemu z nowicjuszy przez czarne gobliny, dlatego trzeba tam iść i to odzyskać.
Nie pójdziesz ze mną?
Zostanę tutaj i będę <clears throat> ubezpieczał tyły.
Część goblinów udało mi się już zabić wcześniej, więc teraz miałem trochę łatwiej na wejściu. Chyba niemożliwym byłoby zabicie całej grupy w bezpośrednim starciu łukiem, więc uciekałem na drugą stronę mostu i stamtąd strzelałem. Część goblinów się blokowała, część spadała do wody, a ja wybijałem je po kolei. Muszę przyznać, że trafianie celów znajdujących się daleko, a dodatkowo będących w ruchu, było całkiem satysfakcjonujące. Później zacząłem też wskakiwać na skałę obok wejścia do jaskini i to też zdawał egzamin. Takim sposobem udało mi się wybić całą jaskinię goblinów, po czym odzyskałem almanach. To wszystko, co potrzebne jest do nawiązania kontaktu ze śniącym i podczas najbliższego wieczora zaczyna się rytuał.
Przebudź się, o śniący!
Po przerywniku rozpoczyna się rozdział trzeci, a więc od razu udałem się do Kawalorna, żeby zakupić nowy łuk, czyli wilcze kły. Swoją drogą, czy znacie jakiś inny sposób na pozyskiwanie łuków w Gothicu jeden? Da się w ogóle znaleźć łuk pojawiający się u handlarzy w danym rozdziale wcześniej? Z nowym wyposażeniem wróciłem spróbować zabić królową, ale dalej nie robiłem jej żadnej krzywdy. Jedyne co zadziałało to kula ognia. Później wróciłem do nowego obozu, aby zdać relację z wydarzeń.
Przekazałem listę Diego. Rytuał wielkiego przyzwania już się odbył.
Wracając do głównego wątku, Kor Angar poprosił mnie o pójście na cmentarzysko orków, ponieważ w wizji widziany był ork na cmentarzu. Na miejsce ponownie zaprowadził mnie nowicjusz Talas. Na drodze musiałem zmierzyć się z kilkoma kąsaczami, ale w sumie nie byli żadnym zagrożeniem.
Dosyć łatwo poszło mi z całą grupą, tak samo z pojedynczymi orkami przed wejściem. Przydatne było też cofanie się postacią w trakcie celowania łukiem, bo można było delikatnie zwiększać dystans. Mimo że celność przy takim poruszaniu była mniejsza o dwadzieścia procent, to kiedy przeciwnik był już bardzo blisko, nie miało to większego znaczenia. Nawet jeżeli strzała poleci delikatnie w prawo czy w lewo, to i tak trafi cel. W pewnym momencie cmentarzyska dotarłem do miejsca, gdzie Ballukor wraz ze strażnikami walczyli z orkami. Trzeba im tutaj pomóc, po czym należy przebadać trzy korytarze wraz z guru. To oznaczało walkę z kolejnymi orkami, choć sam Ballukor nie jest tutaj zbyt pomocny. Na drugim poziomie łucznictwa bezimienny już tak szybko strzela z łuku, że można po prostu zaspamować orków strzałami. W korytarzach udało mi się znaleźć dwa fragmenty pergaminu oraz wysłuchać dziwnych przemówień Bala, po czym użyłem orkowego zaklęcia teleportacji. Następnie otworzyłem drzwi z drugiej strony i dotarliśmy w sumie do niczego.
Nie! No to koniec. Teraz całkiem mu odbiło. Giń, niewierny psie! Ja, ja!
Zabicie świra z sekty było szybkie, proste i przyjemne. Po zdaniu relacji Korangorowi przyszedł czas na próbę pomocy Y'Berionowi. Musiałem przynieść zioła uzdrawiające z bagien, na których koczowały błotne węże. No i tutaj ponownie miałem problem, bo łuk nie robił na nich żadnego wrażenia. Nie zostało mi nic innego jak je olać i po prostu pozbierać potrzebne rośliny. Finalnie moja pomoc była na darmo, bo koniec końców Y'Berion i tak umiera. Teraz jedyną nadzieją pozostają magowie wody. Korangar przekazał mi klucz do skrzyni Korkaloma, który już wyruszył na poszukiwania śniącego. Wziąłem stamtąd kamień ogniskujący, po czym wróciłem do nowego obozu. U Laresa podniosłem zręczność do maksimum, więc teraz też na papierze byłem najmocniejszym łucznikiem. Skoro nie potrzebowałem już przedmiotów na zręczność, to zakupiłem amulet oraz pierścień na zwiększenie życia.
Guru zorientowali się, że oddawali cześć potężnemu demonowi z piekła rodem. Mam tu ten kamień ogniskujący.
To jeden z pięciu kamieni ogniskujących, które wykorzystywano podczas tworzenia magicznej bariery.
Mógłbym spróbować odnaleźć brakujące kamienie.
Przed wyruszeniem po pozostałe cztery kamienie ogniskujące nauczyłem się akrobatyki u Bustera. Pozwoli mi ona trochę szybciej się poruszać oraz szybciej budować dystans do przeciwników. Po pierwszy kamień trzeba było udać się do wąwozu obok nowego obozu i tutaj pomógł mi Milten. Niestety w grobowcu było od groma szkieletów, a tym akurat też nic nie mogłem zrobić za pomocą strzał. Milten też im dużej krzywdy nie robił, ale na przyspieszonym czasie nie było źle. Nadzorcę zabiłem przy pomocy zwoju otrzymanego od maga, a kamień znajdował się w jednej ze skrzyń. Drugi kamień znajdował się w kanionie trolli. Aby tam dojść, musiałem przebić się przez spore ilości zębaczy. Na miejscu był Diego i o ile z goblinami byłem w stanie mu pomóc, tak z trollem już nie bardzo. Przy kościach leżących w kanionie chwilę wcześniej znalazłem zwój pomniejszenia potwora i to chyba jedyny sensowny pomysł na pokonanie trolla. Później mogłem otworzyć bramę, pokonać kolejną grupę goblinów i jeszcze zająć się harpiami przy kamieniu ogniskującym. Przy wolnym celowaniu ciężko było mi jedynie trafić harpię, kiedy była tuż nade mną, a tak obyło się bez większych problemów.
Trzeci kamień zdobyłem z pomocą Gorna, który wykonał całą robotę, podczas gdy ja tylko skakałem dookoła. Później wejście do środka przy pomocy przemiany w chrząszcza, jeszcze więcej zabijania zębaczy, zdobycie kamienia i na końcu walka z młodym trolem. Po ostatni kamień musiałem pójść do górskiej fortecy. Jeszcze przed dotarciem do Lestera mostu pilnował golem, z którym nic nie mogłem zrobić. Golemy są całkowicie odporne na strzały, dlatego najpierw go ominąłem, a później wróciłem już z Lesterem. Forteca górska to sporo strzelania się z harpiami, które czasami bywały naprawdę denerwujące. Części już nawet nie chciało mi się zabijać, natomiast kamień należało zabrać przy pomocy zwoju telekinezy. Do użycia czaru brakowało mi pięciu punktów many, dlatego udałem się do Kronosa, aby zakupić pierści magii. Następnie zabrałem kamień z fortecy i przekazałem wszystkie zdobycze Saturasowi. Za każdy oddany kamień było sporo doświadczenia, więc udało mi się wbić dwa kolejne poziomy.
Wspaniale. Mamy już wszystkie pięć kamieni.
W nagrodę otrzymałem dwadzieścia mikstur od Riordiana oraz tysiąc bryłek rudy od Kronosa. W tym momencie miałem dużo wolnych punktów, ale je wydam za jakiś czas. Zdobyte do tej pory trofea wymieniłem u wilka na nowy łuk, a także ponad sześćset strzał. Następnie zakupiłem od Lee ciężką zbroję najemników. Na początku czwartego rozdziału miałem pójść przekonać magów ognia do współpracy z magami wody przy obaleniu bariery. Przed starym obozem okazuje się, że Gomez wymordował praktycznie wszystkich magów ognia.
Oni nie żyją. Wszyscy zginęli.
Corristo i jego ludzie byli zbyt zadufani w sobie. Gomez przestał im ufać i kazał ich zdradziecko zamordować.
Jedyną nadzieją pozostał Xardas, natomiast jego wieży strzegą trzy różne golemy odporne praktycznie na wszystko. W bibliotece magów wody znalazłem księgę, która dokładnie mówi, na co są wrażliwe golemy. Od Kronosa zakupiłem więc zwoje sopli lodu oraz ognistych pocisków. Z kolei od Kowala w obozie na bagnach boski młot. Z takim ekwipunkiem byłem gotowy na pokonanie golemów, natomiast żeby w ogóle dojść pod wieżę Xardasa, trzeba przebić się przez hordy orków. Kamienne golemy wrażliwe są na obrażenia obuchowe, dlatego też potrzebny był młot. Wystarczyło zaspamować golema atakami. Lodowy golem wrażliwy jest na ogień, natomiast ognisty, jak możecie się domyślać, na lód. Co ciekawe, wolne celowanie zaimplementowane zostało też do magii, dlatego i w tym przypadku musiałem celować, gdzie rzucam czary. Po oddaniu wszystkich serc demonowi mogłem przeteleportować się do Xardasa.
Kto śmie przeszkadzać mi w moich studiach?
Nazywam się...
Nie interesuje mnie twoje imię. Orkowie wygnali z miasta jednego ze swoich szamanów. Znajdź tego szamana.
Problem z wieżą Xardasa jest taki, że dosyć ciężko z niej zejść, bo nie ma tutaj żadnej drabiny. Na szczęście da się to zrobić, skacząc na pobliską półkę skalną.
Na drodze do starej cytadeli było dosłownie paru przeciwników i jeszcze kilka orków przy samym szamanie. Ork zaznaczył mi na mapie, gdzie są ziemie orków oraz poinformował mnie, że do bezpiecznego wejścia potrzebny będzie znak przyjaźni.
Obcy weźmie Ulumulu.
Ulu, mulu? A co to takiego?
Znak przyjaźni.
Ulumulu jest w stanie stworzyć inny ork z wolnej kopalni. Po przybyciu do nowego obozu okazuje się, że stary obóz przejął wolną kopalnię i dodatkowo trzeba ją odbić. Przed atakiem udałem się jeszcze do wilka, który ma pomysł na nowy pancerz z płytek mocniejszych pełzaczy. Na terenie kopalni leży od groma ciał, z których zabrałem sporo przedmiotów. Przed wejściem do kopalni musiałem się rozprawić z szakalem oraz dwoma strażnikami. Po wejściu do środka do pomocy miałem jeszcze Gorna, ale ten dosłownie co chwilę się bugował na jakichś teksturach, więc finalnie i tak musiałem zabijać tutaj wszystkich sam. Było tu od cholery strażników, ale przy odpowiednim ustawieniu dało się ich wybić. Mało tego, korzystali z kusz, które potrzebują sporo czasu na przeładowanie, więc będąc dostatecznie blisko mogłem ich zaspamować atakami. Oprócz strażników oczywiście była walka z mocniejszymi pełzaczami w korytarzach kopalni. Pełzacze były mocniejsze, ale ja też wymieniłem łuk na lepszy, więc w teorii cięższe wyzwanie, ale w praktyce tak jakbym walczył z normalnymi pełzaczami. Przyznam, że nie pamiętałem do końca, gdzie znajduje się Tarrok i w pierwszy raz skacząc z półki skalnej totalnie go nie zauważyłem. Po wyczyszczeniu z wrogów całej kopalni musiałem przejść korytarze z dodatkowe dwa razy i dopiero idąc od drugiej strony z pochodnią zobaczyłem, że ktoś tam siedzi. Ork był ranny i potrzebował lekarstwa, które znalazłem już chwilę wcześniej. Tarrok w zamian za pomoc stworzył mi ulumulu, ale potrzebne były trzy składniki. Na pierwszy ogień poszły kły błotnego węża. Na początku próbowałem go zabić młotem, później magią czy nawet kuszą, która miała spore obrażenia i nic nie działało. Przyszła więc pora na wydanie zgromadzonych punktów doświadczenia. Skoro do zakończenia gry i tak wymagana będzie walka dwuręcznym mieczem, to postanowiłem wydać punkty na naukę pierwszego poziomu, a resztę wpakować w siłę. Od kowala na bagnach kupiłem najlepszy dwuręczny miecz, jaki posiadał i dopiero teraz się udało. Drugim potrzebnym składnikiem był język ognistego jaszczura. Takiego gada upolowałem na jednej z plaż. Ostatnim elementem był róg cieniostwora i trochę dziwnie mi się zadawało obrażenia łukiem, podczas gdy nie mogłem nic zrobić wężem błotnym.
Mam już wszystkie przedmioty potrzebne do sporządzenia ulumulu.
Gotowe. Tarrok teraz spać.
Po wyjściu z kopalni rozpoczyna się rozdział piąty. Pierwsze co zrobiłem, to udałem się do wilka, aby odebrać zbroję z pancerzy pełzaczy oraz kupić najlepszy łuk dostępny w grze. Rozdział piąty jest to też moment, w którym wkraczamy na ziemię orków. Z wyposażonym Ulumulu żadna bestia nie zwraca na nas uwagi, z wyjątkiem paru ciekawskich orków, którzy przyglądają się, co robimy. Wejście do świątyni jest zamknięte, natomiast w jednej ze skrzyń znalazłem orkowe zaklęcie teleportacji. Takie samo zaklęcie, którym posłużyłem się na cmentarzysku orków. W świątyni czekało mnie kilka zagadek do rozwiązania oraz walk z szamanami, ale najpierw musiałem uporać się ze szkieletami. Tutaj zmuszony byłem wykorzystać zwykły oręż, natomiast samego maga zabiłem już normalnie łukiem. W pierwszej zagadce musiałem przekręcić kolumny w odpowiedniej kolejności zgodnie z inskrypcją na ścianie. To doprowadziło mnie do sali z pierwszym szamanem. Przekręciłem tutaj trzy przyłączniki, jednocześnie zabijając pojawiające się demony i na końcu pojawił się szaman.
Niewierny w domu pana.
Bądź przeklęty.
Sam bądź przeklęty, pajacu.
Walka z szamanami jest dosyć irytująca, bo kiedy złapią nas w swoje czary, to ciężko się z tego uwolnić. Tutaj akurat jakoś udało mi się spod tego wyjść i później zaspamowałem wroga szybkimi strzałami. Przy drugim szamanie miałem spore problemy i na początku zabiłem go mieczem. Uznałem jednak, że skoro łuk zadaje mu obrażenia, to powinienem go zabić łukiem. Finalnie udało mi się doskoczyć do miejsca, w które szaman nie był w stanie strzelać i takim sposobem udało mi się go wykończyć. Podobnie wyglądała walka z pozostałą dwójką szamanów. Miecza musiałem używać jedynie na fanatycznych strażnikach, którym mój łuk nie przebijał pancerza. Aby dostać się do czwartego szamana, trzeba uruchomić dwa przełączniki. Chcąc zaoszczędzić trochę czasu, próbowałem przemienić się w topielca i przeskoczyć na drugą stronę. Widziałem, że ludzie speedrunujący Gothica wskakiwali tam takim sposobem, ale mój topielec chyba jakoś słabo skakał. Zrobiłem to więc normalnym sposobem i zabiłem czwartego szamana. Wolne celowanie pozwoliło mi przyciągnąć szamana pod kolce i takim sposobem umarł praktycznie w sekundę, ale nie zgarnąłem za niego expa. Z tego powodu zrobiłem to tak jak trzeba, zgarniając osiem tysięcy doświadczenia. Oprócz miecza, który posiadał każdy szaman, na stole leżał Uriziel. Po powrocie do Xardasa ten wysyła mnie do swojej starej wieży po lepszy ekwipunek, a sam przygotowuje formułę naładowania Uriziela. Aby dostać się do celu, musiałem zanurkować w wodzie, a na miejscu czekała na mnie armia szkieletów oraz zombie. O ile szkielety chciało mi się zabijać, tak zombie były na tyle wolne, że je odpuściłem. Ze skrzyń zgarnąłem trochę eliksirów oraz starożytną zbroję magiczną. Do naładowania miecza potrzebny będzie kopiec rudy z nowego obozu oraz pomoc innego maga. Najpierw jednak wydałem zdobyte punkty na drugi poziom władania dwuręcznym mieczem, a resztę w siłę. Tak prezentowały się moje statystyki przed szóstym rozdziałem.
Jesteś gotów?
Nie, ale nie mamy wielkiego wyboru. Teraz albo nigdy.
Zatem do dzieła.
Przed ponownym udaniem się do świątyni zrobiłem jeszcze jedną rzecz. W starej wieży oprócz lepszego ekwipunku znalazłem też teleport do magów ognia ze starego obozu. Trzeba tutaj trochę powalczyć ze strażnikami, ale nie robię tego na darmo. I nie chodzi tu o pomstę magów, a o uwolnienie kowala ze starego obozu. Z ciała zabitego Gomeza zabrałem klucz do lochu, w którym otworzyłem celę Stone'a. Za pomoc kowal jest w stanie ulepszyć moją starożytną zbroję. Teraz z czystym sumieniem mogłem udać się do świątyni na ostateczną walkę. Tym razem nie miałem już orkowego zaklęcia teleportacji, dlatego zabiłem wszystkich szamanów modlących się do figurki śniącego, po czym zdjąłem posążek z góry. Z tym przedmiotem mogłem normalnie otworzyć bramę.
Powstrzymam cię.
Ostatni szaman w świątyni, czyli Strażnik Śniącego, wrażliwy jest jedynie na Uriziela lub runę Tchnienia Śmierci, więc zmuszony byłem użyć miecza. Później musiałem wbić pięć zdobytych ostrzy, aby otworzyła się brama.
Nie mamy wiele czasu, więc słuchaj uważnie. Musisz przebić serca kapłanów pięcioma sztyletami. Śniący staje się potężniejszy.
Z każdą minutą.
Jeszcze przed wejściem na wielką salę w schowkach znalazłem dużo mikstur z trwałym podniesieniem statystyk. I tak wyglądała moja postać na sam koniec. Nawet najlepszy łuk w grze niestety nie zadawał obrażeń ani Korkalomowi, ani opętanym nowicjuszom, dlatego w końcówce też musiałem głównie wykorzystywać broń białą. Zresztą tak czy siak, nieważne czym się gra, i tak w finalnej walce musimy użyć Uriziela. Widziałem, że niedawno swoją premierę miała modyfikacja Gothic Reworked, która usprawnia pierwszego Gothica i podobno pozwala na faktyczne zakończenie gry łukiem, jeżeli zdecydujemy się na taką ścieżkę. Niestety mod wyszedł, kiedy już byłem w połowie nagrywek na zwykłym Gothicu, a tak pewnie spróbowałbym tej wersji Reworked. Swoją drogą jednym z powodów, dla którego zrobiłem odcinek z Gothica jeden, jest to, że chciałem sobie przypomnieć rozgrywkę przed wyjściem Gothica Remake. Aby jednak nie było to zwykłe przejście, urozmaiciłem sobie grę modyfikacją na wolne celowanie i muszę przyznać, że grało mi się dobrze. Nigdy nie byłem fanem oryginalnej walki dystansowej, a w tym podejściu ta walka łukiem była bardziej dynamiczna i faktycznie musiałem brać czynny udział w potyczkach. Jeżeli ktoś chce przejść Gothica łukiem w trochę inny sposób niż klasycznie, to polecam spróbować tej modyfikacji. W każdym razie na koniec pozostało mi wbić miecze w pięć serc śniącego i takim sposobem udało mi się wygnać demona do innego wymiaru oraz ukończyć całą grę. Dzięki każdemu, kto dotrwał do końca materiału i słyszymy się wkrótce.